Cześć! Ja nazywam się Sylwia Tomaszewska, a Ty słuchasz Ogarniam się podcastu, w którym opowiadam, jak ogarniam zdrowy styl życia, intuicyjne odżywianie, rozwój osobisty i dbanie o siebie. A to wszystko po to, by pomóc Ci uwierzyć we własne możliwości oraz zainspirować Cię do poprawy jakości Twojego życia. Ja w swoim życiu przeczytałam miliony artykułów, wysłuchałam godzin podcastów, przeczytałam masę książek i obejrzałam multum filmików na YouTubie, aby dowiedzieć się, jaka jest idealna dieta. I wiecie, co po tym wszystkim się okazało? Że taka dieta nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak perfekcyjny sposób odżywiania. Nie ma czegoś takiego jak dieta, która wyleczy nasze kompleksy. Nie ma sposobu odżywiania, który da Ci kontrolę nad swoim życiem i sprawi, że Twoje problemy znikną. A często właśnie tego podświadomie oczekujemy od diety. Nie wiem, czy Wy też jesteście jeszcze z tego pokolenia, które w swoim dzieciństwie stykało się z różnymi gazetami i magazynami, czy to Bravo, czy to jakieś magazyny dla dorosłych już kobiet, w których spisane były wszystkie możliwe diety i po prostu magiczne diety cud, które sprawią, że Twoja waga nagle z dnia na dzień spadnie o 10 kg. A być może jesteście pokoleniem, które od dzieciństwa stykało się z różnymi wizerunkami na YouTubie, na TikToku, na Instagramie, jak ta dieta powinna wyglądać. Oglądała multum foodbooków, no i po tym wszystkim tak naprawdę nie wiedziała, co ze sobą zrobić, ale wiedziała, że coś robi źle. W swoim życiu próbowałam wielu diet i wielu diet, które obiecywały mi niesamowite efekty, wielu diet, których tak naprawdę nie musiałam wprowadzać w swoje życie, dlatego że ja nigdy nie miałam nadwagi, byłam aktywnym dzieckiem, więc tak naprawdę u mnie te diety wiązały się bardziej z kontrolą, z poczuciem kontrolą nad moim życiem, z kontrolą mojej sylwetki, w jakimś stopniu chciałam, żeby było to jakieś moje osiągnięcie rozwojowe, chciałam sobie coś udowodnić, co nie zmienia faktu, że właśnie na przestrzeni mojego życia spróbowałam czy to diety keto, czy diety wegańskiej, diety wysokobiałkowej, diety paleo, wszystkich możliwych systemów żywieniowych, intermittent fasting, śniadań białkowo-tłuszczowych, śniadań wysokowęglowodanowych, niejedzenia po 18, detoksów sokowych i wszystkich tych rzeczy, które powodowały, że w moim życiu pojawiało się mnóstwo restrykcji, ograniczeń, no i że nie byłam w stanie oczywiście utrzymać tych diet na dłużej, bo po prostu na nich cierpiałam. My w ogóle bardzo często wprowadzamy sobie jakieś sztywne zasady, których chcemy przestrzegać. Czyli na przykład nawet takie zdrowotne rzeczy. O, codziennie będę jadła sałatkę, albo nie będę jadła do godziny 12. Mimo że możemy być turbo głodni o godzinie 8, No to nie, ja muszę poczekać do 12. Mimo że możemy totalnie nie mieć tego dnia ochoty na sałatkę ze świeżych warzyw, tylko mamy, załóżmy, ochotę na curry z gotowanymi warzywami, no to nie, ja sobie postanowiłam, że codziennie sałatka. To też tyczy się ćwiczeń. Ja to będę teraz tylko ćwiczyła na czczo, przed śniadaniem, albo będę robiła tylko i wyłącznie treningi interwałowe, albo tylko i wyłącznie siłownię. Nie uwzględniamy w tym wszystkim naszych preferencji, nie uwzględniamy w tym wszystkim naszego planu dnia, naszych upodobań i nas samych. Tutaj śmieję się trochę do siebie pod nosem, bo taka dygresja, zrobiłam wczoraj test Gallupa i moim pierwszym talentem jest indywidualizacja. I wiecie co? To ma <laughs> ogromny sens w moim przypadku i też w tym, jaki przekaz tutaj ślę w tym podcaście, no i też w tym odcinku, ale do tego dojdziemy zaraz. Moi drodzy, to co wcześniej powiedziałam o tych dietach nie bierze się znikąd. Po pierwsze, mamy masę dowodów naukowych na to, że w długim okresie diety nie są dla nas skuteczne i że nasze ciało po pewnym czasie wraca do wagi, a nawet pojawia się czasami ten efekt jojo i przybieramy na wadze więcej. Kolejna kwestia jest taka, że dietę ja rozumiem jako sposób odżywiania, który jest w naszym życiu przez dłuższy okres. To nie jest tygodniowa głodówka i restrykcje żywieniowe, tylko jakiś sposób odżywiania, który chcemy wdrażać na lata. Czy to dieta restrykcyjna, czy dieta keto, czy dieta paleo, czy wszystkie te diety sprawiają, że nam jest bardzo ciężko utrzymać taki sposób żywienia przez dłuższy czas. W związku z tym ta dieta staje się po prostu chwilową katorgą dla naszego organizmu, a nie zrównoważonym i możliwym do utrzymania sposobem odżywiania. Nieważne jak silną macie wolę, nieważne jak potraficie się kontrolować, jak bardzo potraficie odmawiać sobie rzeczy, które lubicie, pojawią się urodziny, pojawią się święta, pojawi się okres, pojawi się coś, co sprawi, że po prostu te założenia diety będą złamane, a przez to w Was może pojawić się poczucie winy, wyrzuty sumienia ze względu na to, że o nie, zawaliłam dietę. No i potem pojawia się punkt trzeci i zagrożenie trzecie, czyli napady objadania związane z restrykcjami w naszej diecie i z wykluczaniem pewnych grup produktów. Tylko tutaj chciałabym też w tym odcinku zaznaczyć jako disclaimer, że mówię o osobach względnie zdrowych, o osobach, które na przykład nie mają stwierdzonych klinicznie nietolerancji, o osobach, które nie mają na przykład problemów z nerkami, o osobach, które nie mają cukrzycy.
Ten odcinek kieruję głównie do osób, które diety w swoim życiu mają od dziecka do dziewczyn, które zmagają się z niezdrową relacją z jedzeniem, do Was, którzy mają dość błędnego koła restrykcji, napadów objadania i do wszystkich Polek, dla których diety są niemalże sportem narodowym. Natomiast jeśli masz kliniczne uwarunkowania i Twój organizm po prostu, załóżmy, nie toleruje glutenu, nie toleruje laktozy albo masz inne jednostki chorobowe, które wpływają, że na swoją dietę musisz zwracać w szczególny sposób uwagę i jest to uzasadnione i jesteś w kontakcie z lekarzem, to będzie inna kwestia i proszę skonsultuj się ze swoim specjalistą, ze swoim lekarzem, z dietetykiem, z którym współpracujesz, bo w tej sytuacji pewne systemy żywieniowe mogą być po prostu dla Ciebie wspierające, tylko właśnie, no tutaj jeśli mamy te wskazania. Natomiast jeśli jesteś osobą, o której powiedziałam już wcześniej i te diety w Twoim życiu narobiły dużo zamieszania i bałaganu i te zasady, restrykcje żywieniowe, kontrola, to wszystko doprowadziło Cię też do tego, że Twoja relacja z jedzeniem, z ciałem, ze sobą nie wygląda tak, jakbyś chciała, że ciągle chodzisz głodna i rozdrażniona i dopasowujesz całe swoje życie do diety, no to musimy poważnie porozmawiać. Pierwsza i najważniejsza sprawa, dieta jako sposób żywienia, a nie jako zbiór sztywnych zasad i regulacji, powinna być dostosowana do Ciebie. Nie ma żadnego sensu porównywać swojego jedzenia do innych. Ja wiem, że w erze social mediów, w erze internetu my ciągle widzimy jakieś foodbooki i tego typu rzeczy. I tutaj pojawiają się pewne zagrożenia. Dużo w zasadzie tych zagrożeń. Może to być oczywiście inspirujące, możemy z tego czerpać, możemy inspirować się, jeśli chodzi o nowe przepisy, posiłki. Natomiast dla wielu osób takie foodbooki, czy ktoś, kto pokazuje po prostu, co je w ciągu dnia, jak ćwiczy, może być to pułapką, jeśli chodzi o porównywanie siebie, swojego sposobu odżywiania, swojego ciała, swoich treningów do osoby, która jest w zupełnie innym miejscu w swoim życiu. Może być ona z innego kraju, może mieć inne geny, może mieć zupełnie inną pracę, może mieć inne predyspozycje. Pamiętajmy też, że my porównujemy swoje zaplecze do czyjejś sceny. I to, że ktoś pokazuje nam, w jaki sposób jednego dnia wyglądało jego jedzenie, nie znaczy, że tak jego dieta wygląda zawsze.
A poza tym też kolejne zagrożenie, które od razu pojawia mi się z tyłu głowy, my nie wiemy, jaka jest czyjaś relacja z jedzeniem. Nie wiemy, jaka jest jego historia z tym związana. I my też mamy swoje indywidualne historie i swoje indywidualne zmagania, jeśli chodzi o relacje z jedzeniem. Więc tutaj pamiętajmy, że my nie możemy mierzyć ludzi jedną miarą, że nie możemy porównywać się i swojego talerza do talerzy innych osób, bo każdy z nas ma inne zaplecze, inne predyspozycje, inne potrzeby, inne wymagania i co innego będzie dla nas dobre. Inspirowanie się super, ale czasami lepiej się odciąć dla naszej psychiki, dla naszego zdrowia, bo nie zawsze jesteśmy w stanie kontrolować, że okej, tak, ten foodbook to my traktujemy tylko i wyłącznie jako inspirację dotyczącą przepisów. Czasami nasz mózg podświadomie będzie porównywał i naszą sylwetkę, i nasze treningi, i nasz sposób odżywiania do kogoś innego i oceniał to, co my robimy, lepiej czy gorzej. Właśnie tutaj też ja przy swojej drodze do zdrowej relacji z jedzeniem miałam długi okres, w którym po prostu nie oglądałam takich materiałów. Wybierałam, że tego nie robię. Teraz na tym etapie relacji z jedzeniem, na którym się znajduję, nie mam z tym żadnego problemu i potrafię czerpać z tego inspirację, natomiast nie było tak zawsze. Więc tutaj apel, jeśli dla Ciebie nie jest to wspierające i czujesz po prostu, że nie wpływa na Ciebie to dobrze, jak najbardziej polecam przestać takimi treściami się otaczać, nie oglądać takich materiałów, a jeśli to Ty nie wybierasz ich świadomie i celowo, tylko pojawiają się w Twoich social mediach, bo algorytm wie, że w jakimś stopniu jesteś nimi zainteresowana, to zawsze możesz kliknąć opcję nie interesuje mnie to i wtedy takich treści będziesz widziała znacznie mniej. Chciałabym tylko Wam przypomnieć, że po pierwsze, każdy z nas jest zupełnie inny i nasze potrzeby żywieniowe się zmieniają. Nie możemy porównywać swojego sposobu odżywiania do osób, które są w zupełnie innym miejscu w swoim życiu. Nasze potrzeby żywieniowe też się zmieniają. Wpływa na to sen, stres, wpływa na to klimat, wpływają na to geny, cykl, aktywność fizyczna, nasz metabolizm. Te wszystkie czynniki będą miały wpływ na to, jak będą wyglądały też nasze potrzeby żywieniowe. I będą dni, gdy my na przykład jesteśmy bardziej głodni, a będą dni, gdy jesteśmy mniej głodni. Jeśli patrzymy na jakieś foodbooki i ślepo podążamy za tym, co ktoś inny jadł danego dnia i chcemy to naśladować, no to to nie jest w ogóle dostosowane do nas i nie bierze pod uwagę naszych indywidualnych potrzeb.
Często w wiadomościach, które od Was dostaję, za co też ogromnie dziękuję i ogromnie to doceniam, dzielicie się ze mną ze swoimi historiami i coś, co ostatnio zauważyłam, punkt wspólny, jest to takie słuchanie innych ludzi bardziej niż słuchanie siebie. Dziewczyny często piszą mi, że no ja tutaj byłam na tej diecie i na tej diecie, dlatego że jakiś tam specjalista, dietetyk czy ktokolwiek w internecie powiedział, że o, tutaj odniosę z tego takie korzyści. I nawet jeśli Wy same nie zauważyłyście tych korzyści i dla Was nie była to sprzyjająca dieta, to doszukiwałyście się na siłę tych korzyści i starałyście sobie wmówić, że coś robicie nie tak, że najprawdopodobniej Wy zawaliłyście, że może nie do końca się staracie i nie robicie tak dużo, jak powinnyście i że te korzyści tam są, tylko po prostu Wasz organizm jest zepsuty i Wy tego nie widzicie i Wy nie możecie schudnąć i że Wy nie możecie pogodzić się z tym, że jakaś dieta nie działa i że to Wy robicie coś źle i to koło się nakręca. Tylko w tym wszystkim zapominamy słuchać siebie i tego, czego Ty potrzebujesz. Ja przez bardzo długi okres mojego życia totalnie nie słuchałam swojego organizmu. Zamiast jeść, gdy byłam głodna, szukałam trików, co zrobić, żeby nie być głodna. Wiecie, te wszystkie porady z internetu, zjedz wiadro sałaty albo wypij wannę wody, to wtedy nie będziesz głodna. Ale to wszystko powodowało, że tak naprawdę ja nie słuchałam swojego ciała, tylko działałam przeciwko niemu. Nasze ciała, nasze organizmy są bardzo mądre i one chcą działać z korzyścią dla nas. One nie są naszym wrogiem. Pamiętajcie, że nasze ciała chcą nas chronić. I tak samo to, że na przykład nie chcą tracić na wadze, bierze się skądś. My mamy w sobie tyle mechanizmów, które chcą pomóc nam przetrwać, które nie chcą zagłodzić naszego organizmu, bo utrata tkanki tłuszczowej, utrata wagi jest dla naszego organizmu też stresująca. No i nie zapominajmy o tym, że istnieje coś takiego jak set point, czyli taka waga, w której nasz organizm po prostu czuje się dobrze i wszystkie narządy w niej mogą dobrze funkcjonować, i nasz mózg, i nasz okres. I to wszystko sprawia, że na przykład taka waga będzie dla nas zdrowa, bo dla kogoś może wcale nie być zdrowe to, żeby on ważył 50 kilo, dla kogoś może wcale nie być zdrowe to, żeby ważył 60 kilo, a dla kogoś może nie być zdrowe, żeby ważył 70 kilo. Ja bym chciała, żebyście też tutaj, dziewczyny, pamiętały, że żadne numerki Was nie definiują i my też nie musimy się tym numerkom podporządkowywać. Nie musimy dążyć do jakiejś liczby na wadze, nie musimy dążyć do jakichś konkretnych wymiarów. I to w ogóle nie jest coś, na czym powinnyśmy się skupiać, gdy dążymy do zdrowej relacji z jedzeniem.
Dlaczego? Dlatego, że to powoduje, że my nie słuchamy swojego ciała, że my chcemy jakichś liczb, jakichś konkretnych efektów, rezultatów, zamiast skupić się na tym, czego my naprawdę potrzebujemy. A nasze ciała wiedzą. Nasze ciała naprawdę są turbomądre. Ostatnio też na Instagramie zamieściłam właśnie grafikę, że intuicyjne odżywianie to jest tak naprawdę oduczanie się tego, czego o jedzeniu nauczyliśmy się z popkultury, z wychowania i odpuszczanie tych wszystkich przekonań o jedzeniu, które w sobie mamy. Bo my jako dzieci umieliśmy odżywiać się intuicyjnie. To jest coś, co każdy w nas w sobie ma, ale często to gdzieś tam właśnie pod wpływem tych różnych czynników zanika i zmienia się w kontrolę, zmienia się w diety, zmienia się w zasady, a nie w słuchanie naszego ciała. Ja kiedyś bardzo chciałam się trzymać sztywnej kaloryki, a teraz no totalnie tego nie robię. Po pierwsze nie liczę kalorii, po drugie są dni, w których jestem bardziej głodna, są dni, w których jestem mniej głodna. Są dni, kiedy mam ochotę na słodkie, są dni, kiedy mam ochotę na sałatkę. Przed okresem w ogóle dużo dziewczyn szuka sposobów, o jak nie mieć ochoty na słodycze, czy jak w ogóle nie mieć ochoty na więcej jedzenia. No ale nasz organizm po prostu daje nam sygnał, że okej, my teraz potrzebujemy więcej jedzenia. I wsłuchiwanie się w ten mój organizm, pozwalanie sobie na więcej jedzenia, gdy mam ochotę na więcej, albo nie jedzenie na siłę, gdy mam ochotę na mniej. I to też nawet nieważne, czy ćwiczysz, czy nie ćwiczysz, bo ja kiedyś też miałam taką filozofię, że okej, w dni treningowe robię trening, więc mogę sobie przyzwolić na więcej jedzenia. Ale w dni, kiedy nie ćwiczę, no to nie, to wtedy muszę jeść mniej, bo po pierwsze sobie nie zasłużyłam, a po drugie miałam ten obraz w mojej głowie, że wtedy mój organizm spala mniej kalorii, więc ja muszę dostarczać mu mniej paliwa. Teraz widzę, jak w ogóle nie brałam pod uwagę <laughs> tego, na co ja miałam ochotę, nie słuchałam siebie. I czasami w dni, gdy ćwiczę, nie mam takiego apetytu jak w dni, w których nie ćwiczę. No i też na przykład czasami po różnych wyjściach, po imprezach, po wyjściu do restauracji, na przykład teraz, w momencie, gdy nagrywam ten odcinek, wczoraj wieczorem byłam w restauracji, bawiłam się świetnie, zjadłam przepyszne indyjskie jedzenie, ale teraz nie jestem tak głodna i normalnie koło godziny 8, 8:30 zaczynam być głodna i jem śniadanie. Teraz totalnie nie czuję, że jestem głodna, więc też na siłę nie wpycham w siebie jedzenia. Czekam do momentu, w którym mój organizm da mi znać, że okej, Sylwia, to już ten czas, jestem głodny, daj mi coś do jedzenia. I też nie zakładam sobie, że o, wczoraj byłam w restauracji, to nie, to dzisiaj na pewno rano nie będę głodna, więc pominę śniadanie. Totalnie to tak nie działa, bo czasami też na przykład, załóżmy po świętach, po kolacji wigilijnej obudziłam się w świąteczny poranek 25 i byłam strasznie głodna rano i musiałam zjeść duże śniadanie, no bo po prostu mój organizm tego potrzebował.
Myślę, że dla wielu osób w tym wszystkim trudne może być w ogóle to, że nie ma tutaj kontroli, nie ma tutaj sztywnych reguł, nie ma tutaj zasad. Ale my jesteśmy tak oddaleni od swojego organizmu, od swojego ciała, od siebie, że to jest dla nas stresujące, no bo my nie ufamy sobie, nie ufamy naszemu organizmowi. No i nie dziwię się, że sobie nie ufamy, bo też my od dzieciństwa jesteśmy przystosowywani do pewnych schematów, do tego, aby oddawać kontrolę i sprawczość jakiemuś systemowi, któremu powinniśmy się dostosować, czy to w szkole, czy to rodzicom, czy to w pracy, czy też w różnych oczekiwaniach, które są nam narzucane przez społeczeństwo, w różnych rolach społecznych. My nie pytamy siebie, czego my potrzebujemy. My słuchamy innych, żeby oni nam powiedzieli. I to samo ludzie biorą z diet. Traktują to jako jakiś eliksir, który magicznie rozwiąże nasze problemy, który pozwoli nam osiągnąć efekty, które chcemy. Małym kosztem tak naprawdę, dlatego że my tylko musimy przecież przestrzegać zasad. Słowo tylko biorę w cudzysłowie, bo my wiemy i pewnie niejednokrotnie doświadczyłyśmy, do jakich konsekwencji może to prowadzić. Każdy z nas jest zupełnie, zupełnie inny. Dlaczego więc my oczekujemy, że jakaś konkretna dieta będzie najlepsza dla wszystkich ludzi na ziemi, w tym dla ciebie? I to, co też chciałabym, żebyście wyciągnęły dla siebie z tego odcinka, to jest zadanie sobie pytania. I w końcu odpowiedzenie sobie na to, czego ty oczekujesz od swojego jedzenia. Jakie funkcje ma spełniać ta twoja dieta, w jaki sposób ty się chcesz czuć, w jaki sposób może cię ona wspierać, co ma ci dawać. Ja przygotowałam sobie tutaj moją odpowiedź. Wczoraj tak sobie usiadłam i wypisałam to wszystko, więc być może będzie to dla ciebie jakaś inspiracja. Moja dieta powinna być dostosowana do mnie. Powinna odżywiać moje ciało, ale też mój umysł i duszę. Chcę, aby sprawiała, że jestem pełna energii, usatysfakcjonowana i najedzona po posiłku. Chcę, aby dawała mi radość. Chcę, aby było w niej miejsce na wyjścia do restauracji. Chcę, aby była elastyczna. Chcę, aby pozwalała mi próbować smaki z całego świata. Chcę, aby była powodem do celebracji, a nie wyrzutów sumienia i poczucia winy. Chcę, aby sprawiała, że żyję pełnią życia, aby dawała mi siłę i energię do uprawiania sportu. Chcę, by pomagała mi osiągać moje cele. Chcę, by pozwalała mi cieszyć się każdym posiłkiem. Chcę, by była smaczna. Chcę, by zawierała produkty, które lubię. Pieczywo, sernik, pizzę, lody. Chcę, aby odżywiała mój mózg. Aby dawała mi przestrzeń na to, bym realizowała w niej moje kulinarne fantazje.
Nie chcę, aby składała się z błędnego koła restrykcji i napadów objadania. Chcę, aby dawała mi wolność i brak stresu związanego z wychodzeniem ze znajomymi. Chcę, aby moja dieta powodowała, że jestem szczęśliwa. Gorąco zachęcam Cię, abyś też odpowiedziała sobie na to pytanie. Nie mam odpowiedzi, nie mam jadłospisu, który sprawi, że okej, teraz wiem, co będę jadła na śniadanie, obiad, kolację. Nie, ale wiem, w jaki sposób chcę podchodzić do mojego odżywiania, w jaki sposób chcę podchodzić do jedzenia, aby te moje wszystkie cele osiągać, aby ten sposób odżywiania wspierał mnie i był dostosowany do mnie. To może wyglądać zupełnie inaczej w zależności od dnia. Jednego dnia być może to będzie wybór pizzy na śniadanie i to sprawi, że ja te moje cele będę osiągała. A drugiego dnia być może będzie to zjedzenie owsianki, sałatki, tostów z awokado. Być może będzie to odmówienie tego samego sernika czy lodów, bo jestem usatysfakcjonowana po posiłku i nie mam na nie ochoty. Nie ma na to reguły. I ja dlatego też tak bardzo kocham intuicyjne odżywianie. Za tą wolność, za swobodę, za to, że nie ma zasad i reguł, które kontrolują moje jedzenie. I ja wiem, że dla wielu z Was nie jest to łatwe, że teoretycznie temat jest prosty, ale nie jest on łatwy, że zmagacie się z różnymi rozterkami, że macie pytania na ten temat, że nie wiecie, od czego zacząć. I tutaj jeśli macie ochotę zadać mi jakieś pytanie, śmiało możecie zadać mi je tutaj w okienku, możecie napisać do mnie na Instagramie. Często te pytania są na tyle złożone, że ja nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć w postaci jednej wiadomości na Instagramie, ale wtedy na przykład zrobię jakiś dedykowany odcinek właśnie z moimi odpowiedziami na te pytania, aby Wam pomóc i aby je rozwinąć. Ale no tutaj przede wszystkim, dziewczyny, słuchajcie siebie. To, co już też powiedziałam z tymi talentami Gallupa, każdy z nas jest indywidualną jednostką, każdy z nas będzie miał inne potrzeby żywieniowe i tak naprawdę to, co ja tutaj robię dla Was w tym podcaście, to jest pomaganie Wam poszukać odpowiedzi w sobie. Bardzo się cieszę, że tak jest, bo to Wy jesteście paniami swojego losu, to Wy jesteście osobami, które są odpowiedzialne za Wasze życie i to Wy jesteście osobami, które mogą wprowadzić jakąś zmianę. Ja mogę Was do tego zainspirować, mogę pokazać Wam jak, mogę dać Wam narzędzia, ale koniec końców to Wy zbieracie owoce tej pracy.
Także tutaj jeszcze na koniec. Pamiętaj, że dieta cud nie istnieje, a najlepsza dieta, najlepszy sposób odżywiania to taki, który jest dostosowany do Ciebie. A co to dla Ciebie znaczy? To już jest podróż, w której Ty sama będziesz odkrywała, co to dla Ciebie znaczy, a ja z przyjemnością będę Ci w niej towarzyszyć. Ogromnie dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli Ci się podobał, będzie mi ogromnie miło, jeśli zaobserwujesz ten podcast, zostawisz opinię, zostawisz komentarz, dasz mi znać, co o nim myślisz. Lubię być z Wami w kontakcie i ostatnio właśnie to Wy dajecie mi najwięcej inspiracji do twórczości, za co ogromnie dziękuję. No i co? Słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!